Witam z tej strony SmokMentalek i...
Łuki Master i witamy was dzisiaj w nowej serii z Terrarii.
No... Mm.
No, jeśli nie wiecie, co to jest za gra, to radzę poczytać na Wikipedii. Bo na pewno jest tam taki temat. Są tutaj N P C, no i inni. Widzicie, tutaj mamy Jeffrey, czyli kiedyś on się nazywał Guider, ale mu zmienili nazwę. No, on nam pokazuje różne tutaj instrukcje, jak to robić i tak dalej. No. Dobra. Teraz do jaskini jeszcze sobie pójdę od razu. Hmm. Yeah, skrzynka! Oddaję. Aha, od razu coś fajnego w skrzynce.
Co?
Bumerang. O, i pochodnie mam. Pochodnie tutaj się robi z żelu, ze slime'ów i się shiftem stawia. Trochę śniegu wykopie.
Skrzynka.
A w niej?
Spear.
Subcio.
Yy, potki jakieś.
A co jest
Granaty. Kasa. Pochodnie.
gdzieś pod ziemi. Da, ja stąd lepiej wyjdę.
I, i copper bar.
No i tak, to jest taka seria z Terrarii, będziemy sobie ją kręcić, może nie będziecie tego chcieli, ale i tak będziemy sobie w nią dalej grać. Więc sami wiecie. Po co mam tego nie kręcić, jak i tak to...
Ciekawe, ciekawe, czy będą takie bugi ze, z, z dniem i nocą jak wcześniej.
Na to nie będzie, bo teraz ogarnąłeś. O Boże, ale ja stawiam. Chodźmy dalej.
Po, po, po co dalej mamy iść?
Nie wiem. Się przejść. Pozbierać dzbanuszki.
Przepraszam was, jak będzie ktoś dostępny na Skype'ie.
No, u mnie to nie grozi. O, jakiegoś jaskinię widzę. A może byśmy sobie tutaj zamieszkali?
Tutaj, o, w tej, w tej dziurze.
Byśmy sobie tutaj ładnie ogrodzili. Itp.
No, może być.
Ja widzę jakąś jaskinię pod spodem.
O, iron.
Myślę, że to będzie taki krótki odcinek, no ale...
Du, inne będą dłuższe, bo ja mam, mogę wrzucać filmiki dłuższe niż piętnaście minut.
No, a ja będę wrzucał portali. Ale tutaj jest jakaś jaskinia. Tam idę zobaczyć.
Stone? Stone.
O.
I, i jeżeli chcecie od razu wziąć pochodnie, to musicie kliknąć sobie Shifta.
Shift.
A, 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 a jeżeli chce, chcecie się uleczyć, to H. I musicie mieć grzybki albo jakieś potki.
No. I pamiętajcie, że zawsze wam bierze tego, który jest bliżej. Okej, ja się idę utopić zaraz.
Nie top się.
W pierwszym odcinku od razu deady. A, do dna. Ale nic nie będziecie widzieć na nagraniu. A. Ja jestem koksu. What the fuck? Muszę się... Jest.
Drewna, a mam jeszcze, myślałem, myślałem, że nie mam drewna już.
Weź a czekaj. Tutaj mam Iron Skin. Cial. No, wykopię szybko to i wychodzę stąd, wy nic nie widzicie. Jest srebro.
Yy, już jest noc.
To co?
Więc le, lepiej przy, przychodź szybko.
Mam przeradę. Op, op. E, zabuję tam szybko drewnem.
No i zrobiłem to.
No. Tylko uważaj, bo się mogą w środku respić zombiaki.
Ma, masz jeszcze drewno?
Mam.
To weź zrób drugie drzwi.
Podaj mi workbench. Już się robię. Już. Mm, czemu tak blisko? Na kit podaj.
No bo nie miałem więcej drewna.
Ja się poprawię.
Zamieniłem sobie to.
Nie wiem, chyba im nagramy dopiero jak przeżyjemy noc sobie.
Co, cięcie?
Chociaż nie wiem.
A,
Chodź, kopię trochę w dół.
czekaj, bo ja nie mogę stąd wyjść. A, i, i, i to się zna, zna na Terrarii, ja wolę Minecrafta niż to. On, on to już tak długo gra.
No, normalnie aż dwa dni.
Za dwa dni, a wcześniej?
Co ja poczytałem. Już mamy jakąś tutaj chyba.
Ej, czy mi się wydaje, czy to jest jaskinia?
Masz pochodnie, to postaw. O, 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 tam mamy żelazo pod spodem. Ja się do niego wkopię.
Ja tam idę się kopać dalej w dół.
Spoko. To postawię platformę.
A nie, no bo... A nie mam ich.
Dobra, ja postawię zaraz. Ja mam.
Mam, mam, mam aż cztery.
Ja mam. Oj, tutaj widzę chyba coś. No, widzę. Miedź.
Chodź tutaj do, do mnie, no bo zaraz.
Spoko. Teraz się tak trzeba kończyć.
Czemu?
No tak.
O, muzyczka się zmieniła, słyszycie? Jak będzie mnie słabo słychać, to sorry, ale... Tak to już jest z moim mikrofonem. Ta, nie mam platform. Wstaję pojedyncze.
Nie mam już.
Ale jak będziesz miał. Ta, proponuję zrobić sobie młotek. Jeśli w ogóle masz drewno.
Tam mam. Idę, slime, idę, idę zabić slime, odejdź.
Hmm.
Gdzie on zniknął? Nie no, zno, znowu lagi są.
Tutaj go biłeś. Nie, bo on lata tak mocno. Zrób pochodni.
Czekaj, ja, ja tu kopię drewno. Kopię drewno.
<laughs> On kopie drewno, on kopie drewno.
Zapomniałem, że w, że w Terrarii nie ma shifta. I gdybym tam...
Ta. Ja sobie tutaj zaleję wodą jaskinię.
Po co? Tam, pochod, tam pochodnia jest.
Nie, bo chcę basenik mieć.
Jacuzzi sobie robi.
Ale lagi.
Ty, ma, ty masz lagi, bo ja nie.
trzydzieści F P S mam zablokowane. Czekajcie, szybko trochę zmienię zaraz.
Nie, mi, mi tak na się zatrzymał na trzydziestu.
Okej, już. Powinno być lepiej trochę. E, e, I tak to nie. Ech.
Ja, ja też tak miałem.
Co my mamy za hosting?
Mój <laughs>
<laughs> O!
slime.
Tutaj widzę rzeczy. Tak, pochodnia nam się sama rozwala, bo woda cieknie. Hmm, jeszcze sobie będę kręcił serię singla.
On to będzie kręcił z, z Terrarii, ja będę kręcił z Minecrafta.
No. Minecrafta może też będę kręcił. Ale i tak już mam dużo zbudowane.
Więc róbcie co chcecie.
Mówcie co chcecie. Jak wygracie w Tibie, to ja was nie wyzywam.
<laughs>
Tym, tym.
Zrobię, zrobię sobie młotek jeden. O, u, jak, jakiś ulepszony.
No właśnie, zrób mi też motek albo łuk.
Chcesz łuk czy młotek w końcu?
Łuk.
Łuk?
Łuk, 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 łuk. Chcę łuk. Teraz
O, u, u, ulepszony jest.
no, subcio. Tak mam to. Który ma damage większy. Młotek sobie zrobię.
Ej, ta łuk, łuk też będziesz miał.
No, siał mam.
Nie, nie, nie narzekaj.
To, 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 to. Moje ustawienie shurikenki, o. The best. Kogo nie mogę zebrać jak zwykle.
Co to odwalasz?
Zgadnij.
Yy, platformy?
Idę się kopać.
To jak ja już bym chciał mieć grappling hook.
Jaskinia.
Ja ty nagraj kopania, ja będę tutaj dom robił, nie? Jak się nauczysz timelapsa robić, to będzie spoko.
No. Gdy będę wiedział, jak się robi ta timelapsy, to będę je robił.
No właśnie, będziemy nagrywać. Timelapsie. Aha, i zapomniałem powiedzieć, że tutaj można zbijać po trochu klocki, a nie jak w Minecrafcie. Hop, hop. Hop. Co ja robię? Co ja robię? Wejdę do góry. Hop. Coś jakoś zombiaczków mało ci powiem. O.
No właśnie, a, a, ale są, tak?
No jakieś powinny być. What the fuck. Zmieniło mi się na dzień. Jakie błędy tutaj są.
M- mówiłem ci, że lagi będą. Ty, ty będziesz musiał coś po, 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 popatrzeć, żeby, żeby serwer zrobić, a nie ja.
Fajnie, jak go w ogóle znajdę, gdzie zrobić. Ja będę mógł zrobić. A ja tutaj zrobię te drzewna na górę. Na górze drewna. Drzewo. O. Drewno zdobędę. <sighs> Robię drewno.
W, wleciałem do, do, do jaskini, wiesz?
Super. O, ładnie sobie tutaj wyrównam. Potem sobie tutaj zbudujemy domek.
Taki, jaki on ma na singlu.
No, bardzo superowski. Tylko będzie to inny domek. Z wieżyczką. Nawet już mam na niego pewnie pomysł. A, i patrzcie, tutaj mam klocek dirtu i go nie mogę zbić, bo drzewo rośnie. Więc tak to jest. Uroki gry w Terrarii. <clears throat> Ale mnie gardło boli, wiesz.
To, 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 to nie gadaj.
Słowo nie będzie słychać. No, zaraz skończymy wprowadzenie do gry w Terrarii. Hop, hop, hop. A młotkiem. Jedziemy.
Bo jak tutaj będziemy z koksy, no to...
Wiesz, ile już nagrywamy, czy nie?
Nie wiem, z dziesięć minut. Może z dwadzieścia. I tak się podzieli party.
Tak, dwadzieścia.
Nie no, przesadziłem. Ech. Tym, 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 jedziemy. Ja się tutaj, o, rozwalę.
Tam jest jakaś jaskinia.
Pam, pam, pam. Ech. To chyba zrobimy tak, mi się wydaje.
To koniec już?
Lag. To będzie zaraz koniec. Mnie lag złapał. Boże. Jest.
Zrobię sobie... Nie mogę pochodni zrobić. Nie mam drewna.
Będzie krótkie cięcie u mnie.
O, u mnie nie.
Oj, chyba będziemy musieli kończyć.
To to już była koniec, to skończymy, czy nie?
Tak, już mi się skończyło nagranie.
To to u mnie będzie trochę dłużej, nara.